Cześć wszystkim! Witam Was już w grudniu. Dzisiaj jest 3 grudnia, środa, godzina prawie 17. Trochę mi tu nie było. W ogóle miałam zmontować i wrzucić jeszcze jakby drugą część filmiku z września. Natomiast stwierdziłam, że wrzesień już był tak dawno temu, a nic tam aż tak szczególnego i ważnego się nie działo. Więc to po prostu pominęłam. W ostatnim czasie działo się za dużo. <laughs> Za dużo, to wszystko mnie mega, mega pochłonęło. Staram się jakoś to wszystko jeszcze na nowo uporządkować, zbudować sobie jakąś rutynę dnia, bo dosłownie każdy dzień wyglądał zupełnie inaczej i zaczęło mnie to mega wykańczać, bo jakby nie wiedziałam do końca, czego się spodziewać, ile zrobię. Byłam mega niezorganizowana, a lubię być zorganizowana, także jakby właśnie ogarniam sobie taką rutynę. I dzisiaj jest 3 grudnia, zaraz jest 6 grudnia, Mikołajki. Także właśnie będziemy jechać z mężem po choinkę i będziemy choinkę ubierać, więc stwierdziłam, że dlaczego nie? Może to po prostu nagram, jak to wszystko ogarniamy. Właśnie już wstępnie przygotowałam salon na choinkę. Musieliśmy poprzestawiać kilka rzeczy, tak żeby też choinka nie stała obok grzejnika, bo oliwki, drzewka oliwkowe, które mieliśmy na naszym weselu w kwietniu, stały obok grzejnika i lekko się wysuszyły. Także je też przestawiliśmy. No, okres grzewczy, także musieliśmy tutaj trochę dopasować. Czy to tak super fajnie wygląda, jakbym chciała? Nie. Natomiast, no tak to wygląda. W ogóle tutaj widać moją sukienkę z wesela. Właśnie mam zamiar ją wystawić. Także no w sumie może nawet wrzucę link poniżej, gdzie ją wystawię. No chciałabym gdzieś tam, no są to wspaniałe oczywiście wspomnienia, natomiast brakuje mi miejsca w szafach. A wiem, że po prostu jej już nie wykorzystam. Także chciałabym, żeby przydała się komuś innemu, a naprawdę cudownie mi służyła. Także właśnie też muszę ją wystawić. W ogóle mam już o wiele więcej rzeczy w ogóle do wystawienia na jakimś Vinted czy coś. No, znaczy no, po prostu na Vinted. Ale trochę nie mogę się do tego zabrać. Ogólnie nie lubię wystawiać rzeczy, bo nie wiem, jakoś jest to nielubiona przeze mnie w ogóle taka czynność. No, ale tak to wygląda. Ale teraz muszę lecieć, bo jest za 10 piąta. Mam jeszcze jedną rzecz do załatwienia. I widzimy się na wyborze choinek. Idziemy właśnie po choinkę. Jesteśmy w Castoramie.
Jesteśmy w Castoramie, zobaczymy, co nam się uda znaleźć. Choinka wybrana. <laughs> Mamy to. Udało się. Szybko nam poszło. Choinkę pakujemy do auta i jedziemy do domku. Musimy teraz ją ustroić. Także pokażę Wam pewnie. W ogóle nie wiem jak z bombkami, bo już bieda u nas trochę z bombkami. No ale zobaczymy. Może akurat się coś ogarnie. W razie czego dokupimy i dołożymy kiedy indziej. Do choinki mamy pociąg.
Tu jakieś baterie pewnie są.
Lokomotywa. Choinka jeszcze czeka,
Aha.
ale już zaraz będzie na swoim miejscu.
Będzie.
Także choinka już ubrana, ja już po kąpieli z wałkiem na głowie, ale chciałam Wam bardzo podziękować za oglądnięcie tego vloga. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i lajków, jeżeli Wam się ten film podobał. Dajcie w ogóle znać, jak to u Was wygląda, kiedy choinkę się ubiera, czy może już macie ubraną. I do zobaczenia w kolejnym vlogu lub filmie. No zobaczymy, co będzie wcześniej. Także dzięki i cześć!